Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Bóg może chcieć cię błogosławić? W tym filmie zbadamy tę potężną i odkrywczą ideę. Wiele osób zadaje sobie pytania, jak mogę otrzymać błogosławieństwa od Boga lub co muszę zrobić, aby moje życie zmieniło się na lepsze. Prawda jest taka, że odpowiedź jest bliżej niż myślisz i zależy od ciebie. W ciągu następnych kilku minut porozmawiamy o tym, jak twoje nastawienie i wiara mogą otworzyć niesamowite drzwi w twoim życiu. Nauczysz się dostrzegać możliwości, które Bóg stawia na twojej drodze oraz jak działać, aby je wykorzystać. Zostań z nami do końca i odkryj, jak małe zmiany mogą przynieść wielkie przekształcenia. Przygotuj się na inspirację i zrozum, że twoje szczęście i sukces są na wyciągnięcie ręki. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Sposób, w jaki podchodzimy do życia, może głęboko wpływać na nasze doświadczenia i błogosławieństwa, które otrzymujemy. Wyobraź sobie ogrodnika, który z troską sadzi swoje nasiona, podlewając je i pielęgnując. Tak właśnie działa nastawienie w naszym życiu. Pozytywne i otwarte podejście może przyciągać niesamowite możliwości. Kiedy pozwalamy sobie dostrzegać dobre strony, tworzymy żyzne środowisko, w którym błogosławieństwa mogą rozkwitać. Rozważ historię Any, kobiety, która zawsze otaczała się trudnościami. Miała pracę, której nie lubiła i czuła się uwięziona w bezsensownej rutynie. Pewnego dnia postanowiła zmienić swoją perspektywę. Zamiast koncentrować się na problemach, zaczęła dziękować za małe rzeczy: ciepłą kawę o poranku, uśmiech przyjaciela czy zachód słońca. Ta zmiana podejścia nie wydarzyła się z dnia na dzień, ale z czasem Anna zaczęła dostrzegać możliwości wokół siebie, których wcześniej nie zauważała. Zaproszenie na wydarzenie networkingowe doprowadziło ją do nowej pracy, która ją uszczęśliwiła. Czego możemy nauczyć się z doświadczenia Any? Nastawienie jest kluczem do otwierania drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. To nie znaczy, że mamy ignorować wyzwania, ale raczej wybierać, jak na nie reagować. Zamiast się poddawać, możemy przekształcać trudności w stopnie do sukcesu. A teraz wyobraź sobie, że ty także możesz zrobić ten krok. Co możesz zrobić dzisiaj, aby zmienić swoją perspektywę? Małe gesty wdzięczności i pozytywne nastawienie mogą być początkiem wielkiej przemiany. W ten sposób, pielęgnując proaktywne podejście, przygotowujesz glebę na błogosławieństwa, które Bóg pragnie wlać w twoje życie.
Ta podróż dopiero się zaczyna, a w następnym segmencie porozmawiamy o znaczeniu wiary jako przewodnika na tej drodze. Wiara to potężna siła, która może przekształcać życia i otwierać drzwi. Kiedy wierzymy, że coś dobrego nadchodzi, tworzymy przestrzeń, w której błogosławieństwa mogą się pojawić. Wyobraźmy sobie historię Any. Zawsze marzyła o tym, aby zostać artystką, ale napotykała wiele wyzwań. Ludzie wokół mówili, że to złudzenie, że nigdy nie uda jej się żyć z sztuki. Jednak Anna postanowiła się nie poddawać. Z wiarą zaczęła malować każdego dnia, nawet gdy zniechęcenie próbowało ją przytłoczyć. Pewnego dnia, biorąc udział w targach sztuki, jej dzieło zwróciło uwagę galerzysty. To, co wydawało się odległym marzeniem, w końcu stało się rzeczywistością. Ta podróż Any pokazuje nam, że wiara jest jak latarnia w burzy. Nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, wierzenie w lepszą przyszłość może nas prowadzić. Wiara to nie tylko przekonanie w coś, ale także podejmowanie działań, które są zgodne z tym przekonaniem. Gdy Anna postanowiła poświęcić się swojej sztuce, nie czekała, aż coś się wydarzy, sama to sprawiła. To prowadzi nas do pytania, jak możemy pielęgnować tę wiarę w naszych życiach. Jednym ze sposobów jest otaczanie się pozytywnością, czytanie inspirujących historii i przebywanie z ludźmi, którzy w ciebie wierzą, może zwiększyć twoją pewność siebie. Dodatkowo praktyka modlitwy lub medytacji może wzmocnić tę więź z boskością, pozwalając ci poczuć, że błogosławieństwa są w drodze. Kiedy utrzymujemy naszą wiarę żywą, zaczynamy dostrzegać możliwości, które w przeciwnym razie mogłyby umknąć. Tak jak Anna, wszyscy mamy zdolność przekształcania naszych żyć poprzez wiarę. Wierząc, działamy w inny sposób, a w konsekwencji przyciągamy inne rezultaty. Dlatego utrzymuj swoją wiarę przy życiu i bądź czujny na możliwości wokół siebie, ponieważ mogą one być początkiem nowej podróży wypełnionej błogosławieństwami. Możliwości są obecne w naszym życiu bardziej, niż możemy sobie wyobrazić, często czekając na to, aby zostały dostrzegane. Wyobraź sobie siebie w labiryncie, gdzie każdy zakręt może ujawnić nowy kierunek, ale musisz być uważny, aby nie przegapić wyjść. Kluczowe jest rozwijanie umiejętności dostrzegania tych możliwości, ponieważ mogą one przybierać postać zwykłych momentów w codziennym życiu. Na przykład możesz otrzymać niespodziewane zaproszenie na wydarzenie, Na pierwszy rzut oka może to wydawać się jedynie formą socjalizacji, jednak otwierając się na tego rodzaju doświadczenie, można poznać ludzi, którzy staną się wielkimi sprzymierzeńcami w twojej podróży. Weźmy historię Joana, młodego człowieka, który stracił zapał do swojej kariery. Zaczynał uczestniczyć w grupach networkingowych, gdzie początkowo czuł się zagubiony. Niemniej jednak, otwierając umysł i będąc gotowym do rozmowy, poznał kogoś, kto zaoferował mu możliwość pracy, która odmieniła jego życie. To ilustruje, jak bycie uważnym i otwartym może przekształcić zwykłe spotkanie w znaczącą błogosławieństwo. Rozpoznawanie możliwości wymaga praktyki i uważnego spojrzenia. Możesz zacząć od zapisywania sytuacji, które przyciągnęły twoją uwagę, takich jak nowa aktywność lub propozycja przyjaciela. Każde z tych małych doświadczeń może otworzyć drzwi do czegoś większego. A co robić, gdy pojawia się okazja? Działanie jest kluczowe. Jeśli będziesz się wahać, możesz stracić szansę na całe życie. Bezruch to bariera, z którą wielu się zmaga, ale odwaga, by iść naprzód, może prowadzić do wielkich osiągnięć. Identyfikując i działając na rzecz możliwości, nie tylko przekształcasz swoje życie, ale także możesz inspirować innych wokół siebie. Ta transformacja nie dzieje się z dnia na dzień, ale każdy mały krok ma znaczenie. Dlatego bądź czujny, otwarty i pamiętaj, że błogosławieństwa mogą być na wyciągnięcie ręki od jednego zaproszenia. Następna część naszej podróży poprowadzi nas do tego, jak działać proaktywnie, aby upewnić się, że te możliwości się zrealizują. Działanie to kluczowy krok w poszukiwaniu błogosławieństw, które Bóg ma dla nas. Gdy rozpoznajemy możliwość, bezruch może być naszym największym wrogiem. Wyobraź sobie historię młodego człowieka o imieniu Lukas. Zawsze marzył o tym, by zostać artystą, ale wahał się, aby pokazać swoje dzieła światu. Przez długi czas tkwił w myślach pełnych niepewności i wątpliwości. Pewnego dnia zdecydował jednak, że nadszedł czas, aby działać. Zaczął brać udział w lokalnych wystawach mimo obaw przed oceną. Co się wydarzyło? Jego sztuka zyskała uznanie wśród ludzi, a wkrótce miał szansę zorganizować swoją pierwszą solową wystawę. Ta prosta decyzja, by zrobić pierwszy krok, odmieniła jego życie. Podejmując działania, nawet w małym zakresie, zaczynasz tworzyć nową ścieżkę dla siebie. Co możesz zrobić dzisiaj? Co będzie pierwszym krokiem w kierunku twoich marzeń? Może to być tak proste jak zapisanie się na kurs, wykonanie telefonu lub podzielenie się pomysłem z przyjacielem. Te małe działania mogą prowadzić do znaczących zmian. Pomyśl o teorii małych kroków. Jeśli zobowiążesz się do poprawy tylko o 1% każdego dnia, w ciągu roku będziesz 37 razy lepszy. Ta idea jest potężna. Transformacja nie zachodzi tylko w twoim życiu, ale również w życiu ludzi wokół ciebie. Kiedy działasz, inspirujesz innych do robienia tego samego. Wyobraź sobie, jaką pozytywną reakcję można wywołać, gdy każdy z nas podejmuje małe działania. Efekt może być niesamowity, generując efekt domina błogosławieństw i zmian. Pamiętaj, że każda możliwość, którą rozpoznajesz i decydujesz się podjąć, to drzwi otwierające się na nowe możliwości. Nie pozwól, by strach przed niepewnością cię powstrzymał. Działanie jest kluczem, który może odblokować przyszłość pełną błogosławieństw. A teraz, myśląc o tym wszystkim, zapytaj siebie, jaki będzie twój pierwszy krok? Małe zmiany mogą mieć ogromny wpływ na nasze życie, a fascynujące jest, jak transformacja może rozpocząć się w tak prosty sposób. Wyobraź sobie na przykład rzekę, która płynie powoli. Jeśli z drogi usunięta zostanie mała kamień, nurt może się wzmocnić, prowadząc wodę do nowego celu. Tak samo jest w naszym życiu. Małe, codzienne działania mogą prowadzić do wielkich rezultatów. Teoria 1% doskonale to ilustruje. Jeśli każdego dnia poprawisz się o 1%, w ciągu roku będziesz 37 razy lepszy niż wcześniej. Ta idea może wydawać się prosta, ale jest niezwykle potężna. Rozważ historię Anny, kobiety, która zawsze marzyła o napisaniu książki, ale nigdy nie miała czasu ani motywacji. Pewnego dnia postanowiła poświęcać tylko 5 minut dziennie na pisanie. Na początku wydawało się to nieistotne, ale po kilku tygodniach te 5 minut przekształciło się w godzinę. Z czasem Anna ukończyła swoją książkę i, co najważniejsze, na nowo odkryła swoją pasję do pisania. To pokazuje, że często wystarczy zrobić małe kroki, które prowadzą nas do większych celów. Te małe zmiany mogą być praktyczne, takie jak wstawanie 10 minut wcześniej, aby medytować, lub wybieranie owocu zamiast słodyczy.
Każdy wybór może wydawać się w danym momencie nieistotny, ale gdy się sumują, mogą przekształcić twoje zdrowie, umysł i możliwości. Przyjmując nawyk wdzięczności, zaczynasz dostrzegać dobre rzeczy wokół siebie, co otwiera przestrzeń na nowe perspektywy i doświadczenia. Gdy zaczynasz wprowadzać te małe zmiany, następuje transformacja. Nie tylko stajesz się bardziej produktywny, ale również bardziej szczęśliwy i zadowolony z życia. Różnica między początkowym stanem, w którym czujesz się zastoju, a stanem końcowym, wypełnionym nowymi osiągnięciami i sukcesami, jest imponująca. Nie lekceważ mocy małych działań. Mogą one być pierwszym krokiem do życia pełnego błogosławieństw i możliwości. Wdzięczność to siła transformująca, która może zmienić sposób, w jaki żyjemy i postrzegamy świat wokół nas. Kiedy wyrażamy wdzięczność, nie tylko doceniamy błogosławieństwa, które już mamy, ale także otwieramy nasze życie na przyjęcie jeszcze większej ilości. Wyobraź sobie kogoś, kto po trudnym dniu postanawia zapisać 3 rzeczy, za które jest wdzięczny. Dzięki temu ta osoba zmienia swoje skupienie z trudności na małe radości, takie jak uśmiech nieznajomego czy ciepło słońca. Ta zmiana perspektywy może wpłynąć nie tylko na stan emocjonalny, ale także na to, jak rozwija się życie. Rozważ przykład Any, kobiety, która zmagała się z okresem dużego stresu w pracy i w domu. Zaczęła prowadzić dziennik wdzięczności, codziennie zapisując to, co ją uszczęśliwia. Z biegiem czasu Anna zauważyła, że skupiając się na dobrych rzeczach, zmienia swoją perspektywę. Zaczęła przyciągać więcej pozytywności do swojego życia, awansując w pracy i zacieśniając więzi z przyjaciółmi i rodziną. Ta prosta praktyka wdzięczności nie tylko pomogła jej pokonać trudności, ale także doprowadziła do nowych możliwości. Wdzięczność nie ogranicza się tylko do prowadzenia dziennika. Dzielenie się tymi błogosławieństwami z innymi tworzy cykl pozytywności. Kiedy mówisz o swoich osiągnięciach i wyrażasz wdzięczność, inspirujesz ludzi wokół do robienia tego samego. Wyobraź sobie pozytywną energię, która pojawia się w grupie, gdy wszyscy dzielą się swoimi doświadczeniami wdzięczności. To wzmacnia więzi i tworzy atmosferę wsparcia i miłości. Tak więc, praktykując wdzięczność, nie tylko transformujesz swoje własne życie, ale także wpływasz na życie ludzi wokół ciebie. Każdy mały gest uznania może pomnożyć błogosławieństwa, tworząc sieć wsparcia, która wzbogaca wszystkich.
Jak możesz wprowadzić wdzięczność do swojej codziennej rutyny? Pomyśl o małych rzeczach, za które możesz być wdzięczny dzisiaj i obserwuj, jak to może zmienić twoją perspektywę i otworzyć drzwi do nowych błogosławieństw w twoim życiu. Akt dzielenia się błogosławieństwami jest jednym z najpotężniejszych filarów tworzenia pozytywnego cyklu w naszym życiu. Kiedy decydujemy się dzielić tym, co mamy, czy to miłością, wsparciem, czy zasobami, dzieje się coś magicznego. Nie tylko pomagamy innym, ale także wzmacniamy naszą własną wiarę i więź z Bogiem. Wyobraź sobie trudny moment, w którym ktoś wyciągnął rękę i zaoferował pomoc. Ta prosta akcja może być punktem zwrotnym. Teraz pomyśl, jak możesz być tą osobą dla kogoś, kto potrzebuje wsparcia. Poruszająca historia Marii, która po utracie pracy postanowiła pomóc starszemu sąsiadowi, który nie mógł robić zakupów samodzielnie. To, co zaczęło się jako gest współczucia, szybko przerodziło się w głęboką przyjaźń. Maria nie tylko pomogła sąsiadowi, ale także znalazła nowy cel w swoim życiu. To doświadczenie doprowadziło ją do nowej pracy, w której czuła się bardziej doceniana i spełniona. Akt dzielenia się nie tylko przynosi radość innym, ale także otwiera niespodziewane drzwi w naszym własnym życiu. Ponadto dzielenie się tworzy atmosferę wdzięczności i wzajemności. Kiedy dzielisz się, łatwiej jest przyjmować. Wyobraź sobie krąg, w którym wszyscy wzajemnie się wspierają. To jest siła społeczności. Więź, która tworzy się między ludźmi, wzmacnia wiarę i tworzy bezpieczną przestrzeń, w której wszyscy mogą rosnąć i prosperować. Dzieląc się swoimi błogosławieństwami, inspirujesz innych do robienia tego samego. Ta fala dobroci może się rozprzestrzenić, zmieniając życie i tworząc trwały wpływ. Pomyśl, ile razy nieoczekiwany akt dobroci zmienił twój dzień. Teraz zapytaj siebie, jak możesz być tym światłem w życiu kogoś innego. Dlatego, gdy patrzymy na siłę społeczności, dostrzegamy, że błogosławieństwa mnożą się, gdy łączymy siły. Razem możemy zbudować bardziej kochający i przyjazny świat. Ostatecznie prawdziwa transformacja następuje, gdy rezygnujemy z egoizmu i wybieramy dzielenie się tym, co mamy. To jest istota życia pełnego błogosławieństw. Siła społeczności jest kluczowym elementem w dążeniu do błogosławieństw i osobistego rozwoju. Kiedy otaczamy się ludźmi, którzy dzielą podobne wartości i przekonania, tworzymy sprzyjające środowisko, w którym błogosławieństwa mogą się mnożyć.
Pomyśl o chwili, w której znalazłeś wsparcie w grupie lub u przyjaciela w 1900 trudnych czasach. To przyjęcie nie tylko złagodziło twoje obciążenie, ale także wzmocniło twoje poczucie przynależności i wiary. Wyobraź sobie historię Any, kobiety, która zawsze marzyła o otwarciu własnego biznesu. Jednak po kilku nieudanych próbach zaczęła czuć się samotna i zniechęcona. To właśnie wtedy zdecydowała się dołączyć do grupy lokalnych przedsiębiorców. Na początku Anna była niepewna, ale słuchając historii innych, odkryła, że nie jest sama w swoich zmaganiach. Dzięki wsparciu i praktycznym wskazówkom grupy Anna zaczęła stosować nowe strategie. Wkrótce jej biznes zaczął prosperować. Przemiana, która zaszła w jej życiu, nie dotyczyła tylko sfery zawodowej, ale także emocjonalnej. Poczuła się wspierana i doceniana. Ten przykład ilustruje, jak zjednoczona społeczność może być źródłem siły. Uczestnictwo w grupach, czy to w kościele, klubach, czy organizacjach społecznych, otwiera drzwi do znaczących połączeń. Te więzi nie tylko pomagają nam w trudnych chwilach, ale także poszerzają nasze perspektywy i motywują do dalszego działania. Kiedy dzielimy się naszymi sukcesami i wyzwaniami, tworzymy cykl wsparcia i zachęty. Wdzięczność, którą czujemy, pomagając innym, wraca do nas w postaci nowych możliwości i przyjaźni. Dlatego, gdy szukasz błogosławieństw w swoim życiu, pamiętaj, prawdziwa siła pochodzi z bycia częścią społeczności. Otwierając się na innych i angażując się, nie tylko przekształcasz własne życie, ale także życie tych wokół ciebie. To jest piękno mocy społeczności, która nas łączy i napędza do wspólnego wzrostu. Oczywiście, oto przetłumaczony tekst. Przetłumacz powyższy tekst z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, dbając o precyzję i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów języka polskiego, aby tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów. Jeśli potrzebujesz przetłumaczyć coś innego, daj mi znać. Oczywiście. Oto tłumaczenie. Przetłumacz powyższy tekst z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, zapewniając precyzję i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów języka polskiego, aby tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów.
Jeśli masz konkretny tekst do przetłumaczenia, proszę go podać. Oczywiście. Proszę podać tekst, który chcesz przetłumaczyć, a ja postaram się go przetłumaczyć z zachowaniem precyzji i naturalnej płynności w języku polskim. Oczywiście. Oto przetłumaczony tekst w języku polskim. Przetłumacz powyższy tekst z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, zapewniając precyzję i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów języka polskiego, aby tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów. Jeśli masz inny tekst, który chciałbyś przetłumaczyć, proszę go podaj. Przetłumacz powyższy tekst, wykorzystując sztuczną inteligencję, tak aby zapewnić precyzję i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów języka polskiego, by tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów.